Szybko wszystko robić też. Co? Ej, dobra! No ile na to miałem czasu? Bez przesady, to jest jakieś 5 sekund. Ja cię. Ten Golden Freddy mnie przeraża. Nie, nie, nie. Defcoina użyć na Didiego? Czemu się tak ciemno zrobiło? Ja przez to nic nie widziałem. Siemanko, z tej strony Wojplu i dzisiaj zagramy sobie w FNAF Ultimate Custom Night. I dzisiaj zrobimy sobie challenge od widza. Tak, właśnie widz mi napisał akurat challenge, taki no poziom, wyzwanie, które mam zrobić. Będziecie tutaj mieli pokazany gdzieś ten komentarz od niego. I jeśli ty chcesz też dać mi jakieś takie wyzwanie, to możesz oczywiście śmiało pisać, możecie pisać, jakie chcecie, że na przykład tam, nie wiem, możecie, że nie wiem, na przykład Toy Bonnie na 10 i tam jakieś inne i takie tam, i żebym ja to zrobił, no to postaram się to wtedy nagrać, no. I ten widz mi napisał tak: ej, zagraj Balloon Boy na 20, Puppet 3, Ennard 10, Chica 20, Lefty 20. Więc spróbujemy to zrobić. Balloon Boy na 20, marionetka na, sorry, na 3, nie na 20. Na 3, Ennard na 10, na 10, Chica 20. No tą Chiką może być problem. Lefty 20. Więc tak, no Balloon Boy wiadomo, Chica tam trzeba jej zmieniać, dlatego to może być problem. No to może nie być takie proste. Może nie być takie proste, ale może się tam uda. Power Generator sobie od razu włączmy. Czy, znaczy... Ach, nieważne. Oho! Już się obudził. Wenty. Ale dobra, to będzie słychać, to będzie słychać, to będzie słychać. Jak on tu będzie, to chyba będzie słychać, nie? Okej. <laughs> Ten będzie tu cały czas mi siedział. No, ja to wiem, on tu będzie ciągle. Lefty. O kurde. O nie. Dobra, uspokaja się.
No siadaj, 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 siadaj. I nie wstawaj lepiej, nie budź się. Okej. Przestała? Nie, nie przestała. Ennard. Lefty. Jakim cudem? Aha, bo to się samo robi, jak jest Global Music Box, no tak. Tylko mi chodzi o to, żeby tego Leftiego tutaj zrobić. Wyłącz ten wiatrak na razie. W ogóle ten Lefty to tutaj... Ja prawie nic nie robię, a on od razu wstaje. Przez to, że jest ustawiony na 20. Najprawdopodobniej. Chica. Zamknij się, Balloon Boy. O kurcze. Dobra. Nie, ja... Okej. Kolejny... Znowu Ennard przyszedł. Ja coś widzę, że tu może być problem z tym, energią. Z procentami. Ten tu ciągle mi się śmieje. Ja nie słyszę nic przez niego.
Jar, what can I do for you?
Okej, zrób tak mi. Dobrze. Power generator szybko. Chica. Okej. Ennard. Zaś. Widziałem go. Czy on wybiegł? Ten Lefty? Nie, on po prostu zniknął. Dobra. Myślałem, że on mnie już tu będzie atakował. Okej.
Robimy to. Robię to, robię to, robię to. Okej. Jest! Udało się! Za pierwszym razem nawet. No tego to ja się nie spodziewałem, że mi się to tak fajnie uda. Jest. Okej, oczywiście dziękuję za te wyzwanie. No. Więc się fajnie akurat udało. Zapraszam oczywiście do pisania następnych komentarzy i tą osobę, co mi tutaj napisała, i tych, którzy nie pisali jeszcze. A w zasadzie to była pierwsza osoba, która mi coś napisała takiego. No więc zapraszam do pisania takich właśnie wyzwań. No, ale w sumie teraz możemy jeszcze porobić sobie te challenge. Bears Attack 3? Może. Nie wiem. Spróbowałbym to, spróbował. Albo Pay Attention 2. Spróbujmy może ten Bears Attack 3. Chciałbym te Bears Attacki skończyć właśnie. Ale to jest trudne, muszę przyznać. Okej. Aha, bo tu jest jeszcze ten Netbear. Co jest? Myślałem, że mi latarka nie działa. Okej, tu trzeba... Nie!
That game was totally real.
No niestety. Spróbuję jeszcze raz. Tu będzie dużo śmierci na tym. A teraz zrobimy tak, oczywiście. Od razu sprawdzamy go. Pyk, zamykamy mu. Tutaj trzeba... Gdzie? Tu. Nie! Latarką go świeć, dobrze. Aha, bo tu jest Molten Freddy, ale to go słychać. Go słychać, nie musimy aż tak na to patrzeć. Co ja teraz wyłączyłem właściwie? To ja nie wiem. Okej.
Please deposit 5 coins.
Nie. Nie, ty... On mnie prześladuje ostatnio.
Please deposit 5 coins.
Wiesz co?
Please Freddy doesn't like. Freddy doesn't like you. Freddy.
No co? Czemu oni jakoś mają jakiś, nie wiem. Oni się jakoś komunikują ze sobą, ten Rockstar Freddy i Freddy. Przecież zawsze jak on mi to robi, to wyskakuje mi Freddy ostatnio. Okej. Szybko, zbieramy te... Dobrze, trafiłem. Uuu.
Szybko zbieraj. Okej, mam już 5. Dobrze. Co się teraz stało? To ja nie wiem. Okej, coś ja dziwnego tu robię, ale... A, no co? No tak, no ale ja cię po prostu... Co się stało? Bo po prostu ja muszę... Ten Golden Freddy mnie przeraża. Nie, nie, nie. Jocie. Dobra. Ja tu muszę zrobić tak. Pierwsza rzecz. On. Zamykam. Druga rzecz. Zaprowadzam. Po co ja ten wiatrak ciągle używam? Ja cię. Gdyby nie ten wiatrak, bo ja o nim zapomniałem.
For depositing 5 coins.
Serio, gdyby nie ten wiatrak. Ja wam to mówię. Okej. Prawie by mnie w ogóle też ten z tych Bearsów złapał. Fredbearsów. Dobra. Trzeba po prostu szybko wszystko robić też. Co? Ej! Dobra! No ile na to miałem czasu? Bez przesady. To jest jakieś 5 sekund już. No nie, no tak blisko. Ostatnia próba. Serio, no przecież... No co? Zamknąłem mu drzwi. Ej. Zamknąłem mu drzwi. Teraz. Teraz akurat zamknąłem mu drzwi. Sami mogliście to... Zbieraj te coiny. Nie, no jeszcze ten. No i zabrał mi. No i co? No patrzyłem na niego ciągle, nie było go tam. Jednego. Ja cię, no co to było? No nie było cię tu. No, uspokój się. No. No ja cię!
Nie, no widzowie, jakby on się nie odpalił z tymi pieniędzmi. To by było tyle już, ale no Didi. A w ogóle da się? Da się tego Defcoina użyć na Didiego? Czemu się tak ciemno zrobiło? Ja przez to nic nie widziałem. Nie, no to jest... Zrobiłem to. Nie wiem nawet jak. Mam już 20 coinów.
Deposit 5.
Więc to nie ma problemu z tym.
5 coins.
Mi się wydaje, że wy mnie nawet nie słyszycie przez tą grę. Czy ona... Tutaj takie się ciągle rzeczy dzieją. No co ten tu robi? No mówię ci. Bo... Co? No ja cię. No i co się dzieje? Po prostu ja chciałem szybko tam coś kliknąć i oczywiście no. Lefty śpi na szczęście dalej. No jak to? No nie mogę po prostu. Co to jest? Mhm. Super. No super. Super. Fajnie. Okej.
Thank you for depositing 5 coins.
Ja cię. Myślałem, że nie założę tej maski na czas, serio.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Okej. W ogóle ja ciągle zapominam tego biura zmienić na te, co mamy, te takie lepsze, powiedzmy. Te takie inne. O! Już myślałem.
Ja cię. Okej. Okay. Z tym Golden Freddy akurat teraz miałem farta. Naprawdę miałem farta. Jest, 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 jest! <sighs> Udało się. Tak. Zrobiliśmy Bears Attack 3. Co jest? Znowu jakaś będzie taka cutscenka, widzę. Toy Chica The High School Years.
Dear Diary, yesterday was so amazing, and I met such a wonderful guy.
No dobra. Co to jest?
But I don't think it was meant to last, for my heart belongs to another. He's so amazing and strong and so, so cute. I've been thinking about him all day, and I think he's really into me too.
Widzowie, mogę to pominąć.
He's the only one for me. I just know it. And I know just how to get him.
No co to jest?
Look at that top hat. That amazing top hat.
Ja cię, Freddy, no nie wytrzymam.
He'll be mine by the end of the day. I just know it. I told him that I needed help with my homework, but once he's there, I'll have him.
Freddy, no naprawdę. Ja.
And once I have him, he'll be mine forever. There is only one thing that could possibly go wrong.
No co to za anime? No proszę. Wyłącz, tak, wyłącz! To be continued. Szkoda, że to be continued, ale no. Więc to by było tyle z tego odcinka, to cześć!